Słuchajcie, pojawiły się zwiastuny zapowiadające to, co nas czeka w trzecim odcinku Cyfrowego Cyrku. A do tego odkryłem kilka ciekawostek fabularnych, także oglądajcie uważnie. Przy ogłoszeniach Cyfrowego Cyrku zdradzono nam, że jedną z największych tajemnic tego miejsca jest abstrakcja i cały ten proces zamiany cyfrowej wersji człowieka w potwora. Cóż, najbliższe odcinki mają powoli wyjaśnić cały ten proces i właśnie w trzecim odcinku otrzymamy pierwszą taką ważniejszą wskazówkę dotyczącą abstrakcji. Obecnie wiemy, że abstrakcja spowodowana jest przez załamkę psychiczną postaci, a osoby, które są już tym potworem, strasznie cierpią, dlatego też od tego bólu wariują i wszystkich atakują. Jednak dokładnych szczegółów tego procesu i ich dalszego losu po zamknięciu w piwnicy przez Kane'a nie znamy. Ale nadal, jeśli chcecie cały odcinek o abstrakcji, zostawcie teraz suba i komentarz #abstrakcja, a coś takiego wam przygotuję. Idąc dalej, jeśli dobrze śledzicie naszą serię z cyfrowego cyrku, zapewne już wiecie, że trzeci odcinek będzie na temat naszej Zubolki oraz Kingera i historia zostanie tutaj nam rozwinięta. Oczywiście, skoro trzeci odcinek ma też zdradzać coś więcej na temat tej abstrakcji, to być może kogoś owa abstrakcja czeka. Cóż, kolejne odcinki mają być tylko o jednej postaci. Odcinek czwarty o Gangle, odcinek piąty o Ragacie, a odcinek szósty o Jaxie i tak dalej. Jednak ten nadchodzący, jak już zauważyliście, jest o dwóch postaciach, co może oznaczać, że jedna z nich właśnie tutaj abstraktuje i to by wyjaśniało, dlaczego nie mają swoich osobnych odcinków, a są połączone te dwie postacie w tym jednym. Ale czy abstrakcja będzie czekać naszą Zubolkę, czy Kingera? Otóż Zubolka nie potrafi się zidentyfikować, w sensie ona nawet nie wie, czy jest człowiekiem. Ona nie wie, czy mówić o sobie ja, ty, my, wy, oni, a może trójkąt, kalkulator, czy nie wiem, ołówek. Totalnie jest ona zagubiona, więc jej psychika również może być teraz na skraju załamania, no bo ona totalnie nie wie, jaki jest sens jej istnienia. Lecz z drugiej strony mamy Kingera, króla strachu, gościu wszystkiego się boi. Cierpi on przez straszną stratę i do tego powoli zaczyna mu, no tak mocno już można powiedzieć, odbijać, co można zauważyć momentami w niektórych odcinkach. Także jedna, jak i druga postać jest obecnie bliska abstrakcji, także zostawcie im serduszko w komentarzu i trzymajmy za nich kciuki. Może uda im się przetrwać ten trzeci odcinek z pomocą innych postaci, być może Zubolka w końcu odnajdzie swoją tożsamość, a Kinger stanie się prawdziwym, odważnym królem, godnym tego tytułu. Jednak jeśli mielibyśmy wybrać, kto abstraktuje, cóż, wcześniej najbliżej był Kinger, jednak teraz twórcy animacji udostępnili nowy szkic nawiązujący do wieczerzy z pierwszego odcinka, gdzie to wszyscy sobie pod koniec dnia Jedli swoją kolację i tym razem przy stole zabrakło naszej Zubolki. Czyżby była to podpowiedź, że stanie się z nią coś złego? Oj, mam nadzieję, że nie chodzi tutaj o abstrakcję, może to będzie związane z jej tajemnicą o tym, że nie lubi ona podróży i na jakiejś z podróży zostanie uwięziona. Co więcej, w muzycznej przygodzie, czyli takim ala odcinku dodatkowym z zabawkami, możemy zauważyć, że Kane rozkazuje naszej Pomni śpiewać, a potem dostaje ona szampon, ale nie byle jaki, ponieważ jest na niej wizerunek postaci, którą już mogliśmy zobaczyć we wcześniejszych zapowiedziach przyszłych odcinków. I jeśli odnosi się to do naszego nadchodzącego trzeciego odcinka, to zdradzę wam, że ta postać znajdowała się w fast foodzie i to właśnie tam mogliśmy spotkać naszego Jaxa przebranego za kasjera. Także niedługo do tego miejsca trafimy i poznamy więcej sekretów Jaxa. No właśnie, w temacie naszego królika opublikowano jeszcze jedno zdjęcie, gdzie widać na ścianie malunek Jaxa. Miejsce to wygląda jak jakieś zaplecze, być może to jest to zaplecze owego fast fooda. Jax w ogóle w tym stroju, no jak pokojówka wygląda ewidentnie, więc czeka nas dosyć spory obszar, do którego trafimy i będzie on pewnie większy niż nam się wydaje. No bo na początku to taki ala fast food. Miejsce generalnie dosyć małe, no bo ile tam będzie pomieszczeń? 5, 6, max, max to jest. Ale jeżeli tam jest fast food, no to pewnie nasze postacie nie tyle co trafiają do restauracji, a trafiają pewnie do jakiegoś małego miasteczka, więc mamy tutaj całe miasto i każda z postaci może tutaj trafić do innej pracy. Widzieliśmy na zwiastunie też, że w sumie Kinger trafia do nawiedzonego domu, więc on teoretycznie mógłby mieć taką opcję, że sprząta domy, czy jest pogromcą duchów, czy cokolwiek w tym stylu, więc tam może wydarzyć się naprawdę wiele. Ale czy tak będzie? To się okaże niedługo. Szczegóły tych lokacji możecie zobaczyć na moim poprzednim filmie, także teraz nie będziemy tego ponownie bez sensu omawiali. Przechodząc dalej, twórczyni Jaxa zdradziła nam jedno ze zdań, które Jax wypowie w trzecim odcinku. I tutaj robi się naprawdę ciekawie. Oczywiście wszystko zależy od kontekstu i sytuacji, w której to zdanie padło, ale według mnie nie podano takiego zdania przypadkowo. Otóż owe zdanie, które wypowie nasz królik, brzmi: nigdy więcej nas tak nie nazywaj. I cóż, są tu dwie opcje. Opcja pierwsza jest taka mało istotna, czyli po prostu Jax pracuje w tym fast foodzie lub spotyka jakiegoś NPC-ta i ten zwraca się do Jaxa w sposób, który mu nie odpowiada. Wiadomo, Jax jak to Jax na pewno się zdenerwuje i zacznie go jakoś wyzywać. Może tego zdania właśnie użyć w takiej nieistotnej sytuacji i to zdanie twórcy podali tylko po to, żeby nas tak trochę zbejtować i żebyśmy myśleli, że wow, coś niesamowitego się wydarzy. Wiadomo, jak to z Jaxem bywa, on na wszystko może zareagować grubo. Jednak to jest opcja taka normalna, że nic się nie wydarzyło, nic nie było wnoszącego do serialu, ale druga opcja jest bardziej mocna i tu robi się naprawdę grubo. Otóż jeśli wspomniane słowa nigdy więcej nas tak nie nazywaj odnoszą się do nazwania ich NPC-tami, To tutaj naprawdę mocna akcja, ponieważ jak pamiętacie poprzedni odcinek, istnieje szansa na to, że jedna osoba, jedna z tych cyfrowych postaci jest NPC-tem, który to udaje człowieka, który to jest impostorem, skrywa się wśród innych. I jeśli tym impostorem, tym NPC-tem jest Jax i to on udaje tego człowieka, to nazwanie go NPC-tem może być dla niego podwójnie bolesne i może spowodować, że ten będzie zachowywał się jeszcze bardziej chamsko niż zwykle, żeby tylko udowodnić innym, że no nie jest to prawdą, ja nie jestem NPC-tem, nigdy nas tak nie nazywajcie, nie nazywaj mnie tak więcej. Oczywiście, zdanie to może odnosić się do wielu innych sytuacji, ale ta teoria według mnie jest najbardziej taka mocna, jakby tak było, to naprawdę byłby niezły plot twist. Także jakie macie wy pomysły? W jakim celu Jax powiedział, nigdy więcej nas tak nie nazywaj? Dajcie znać w komentarzu. Kolejno, na temat trzeciego odcinka zdradzono też, że to dopiero tutaj zaczyna się prawdziwa akcja. Otóż jedna z osób oglądających show powiedziała do twórczyni, że obecnie uważa cyfrowy cyrk jako taki dla dzieci i nie dzieje się tam nic strasznego, jak zapowiadano na początku. I cóż, twórczyni na temat tego komentarza w sumie udzieliła odpowiedzi i powiedziała, że wszystko zmieni się wraz z pojawieniem się trzeciego odcinka, ponieważ to w nim zaczynają się prawdziwe, mocne akcje, które nie są dla dzieci. Także widzowie, wyczuwam tutaj abstrakcję i jakąś poważną, dodatkową tragedię, która to rzeczywiście wpłynie na nasze postacie w cyfrowym świecie. Wiemy już, że odcinek ten jest już prawie gotowy i na chwilę obecną twórcy uważają, że jest to najlepszy odcinek z cyfrowego cyrku, jaki to wyjdzie. Co oznacza, że będzie jeszcze ciekawszy niż poprzednie dwa i zapowiada się naprawdę dobrze. Jednak nie jest tak do końca dobrze, jeżeli chodzi o premierę, ponieważ niestety sobie jeszcze poczekamy, ponieważ najwcześniej odcinek ma pojawić się pod koniec wakacji, a najpóźniej pod koniec roku. Także w tym pozytywnym scenariuszu, tak za 2 miesiące zobaczymy odcinek, a w tym pesymistycznym to tak max za 5 miesięcy ten odcinek się pojawi. Do tego pewnie pamiętacie, że w poprzednich odcinkach mówiłem wam o tajemnicy Zubolki, o tym, że nienawidzi ona podróży, nawet w tym odcinku o tym wspomniałem. I teraz widzowie, zdradzono więcej na temat tej informacji. Otóż twórczyni Zubolki zasugerowała nam, że jest ku temu ważny powód, a mianowicie oglądający spytali się, dlaczego ona nienawidzi tych podróży. I twórczyni powiedziała: a widzieliście te podróże? No właśnie, zasugerowała tu, że owe podróże musiały być naprawdę straszne i nic dziwnego, że teraz Zubolka ich unika. Ale czy poznamy te stare, straszne podróże? Jeśli tak, to w trzecim odcinku, bo to ten będzie poświęcony tematowi Zubolki, czyli w sumie jej tajemnicy podróży. I co więcej, powstała teoria, że Jax jest taki chamski, ponieważ cyfrowy świat jest zbyt kolorowy i radosny. O czym mówiliśmy na jednym z odcinków.
Lecz teraz, widzowie, dowiedzieliśmy się, że powodem przemiany Jaxa we wrednego ziomka może być Kane i jego podejście do cyfrowego świata. Otóż wcześniej wysyłał on ich na podróże, które były pełne akcji i innych, no można powiedzieć, takich strasznych dla Zubolki rzeczy, lecz teraz te wszystkie podróże są strasznie cukierkowe, więc jego przemiana może wynikać z buntu, faktu, że on no chce powrotu do tego, co było kiedyś, bo to kolorowe życie nie jest dla niego. Spokój sprawia, że ten strasznie się nudzi i zaczyna mu odbijać, więc żeby mu nie odbijało, ten specjalnie zachowuje się tak właśnie, no niemiło. Ale czy jest tak naprawdę, a może Jax jest po prostu zły? Co uważacie? Jax udaje, czy jest zły? Dajcie znać. Do tego, widzowie, udostępniono listę podpowiedzi do nadchodzących odcinków pierwszego sezonu. Są to podpowiedzi ciężkie do takiego odgadnięcia, ale już wam je przedstawiam, może uda nam się coś ustalić. Otóż podpowiedź do tematu trzeciego odcinka brzmi cholera. Innymi słowy, to będzie chyba nasza reakcja, jak zobaczymy, co tam się wydarzyło, w stylu o mój Boże, co to ma być, co się dzieje? Także tak osobiście odbieram ten trzeci odcinek. Natomiast do czwartego odcinka podano słowo och, z dużą ilością takich kropek, więc tutaj mamy no raczej sytuację taką smutną, że oj, o, co tutaj się wydarzyło. Odcinek piąty opisano słowem haha, więc zapewne to będzie najśmieszniejszy odcinek. Natomiast dalej, odcinek szósty dotyczący Jaxa opisano słowem pistolety. Więc tutaj boję się zgadywać, co takiego z bronią palną zrobi nasz królik, ale pewnie będzie dużo się działo. Natomiast odcinek siódmy opisano słowem ha? Ze znakiem zapytania, a więc tutaj wydarzy się coś dziwnego, podejrzanego, pewnie jakaś tajemnica. Natomiast jeżeli chodzi o kolejny, ósmy odcinek, to opisano go słowem och, ale tym razem takimi wielkimi literami, to jest takie potężne o, więc będzie to pewnie jakieś duże zaskoczenie dla nas. Natomiast koniec sezonu, odcinek dziewiąty opisano słowem what? Czyli co? No właśnie, ten opis sugeruje na jakiś plot twist, więc być może po ostatnim odcinku odkryjemy coś, co zmieni nasze spojrzenie na wszystkie poprzednie odcinki. I słuchajcie, jeśli tak się wydarzy, to mówię wam, że na drugi sezon będę czekać jeszcze mocniej. Za to wy nie musicie czekać na nowy odcinek, bo taki wylądował na drugim kanale, gdzie odkrywamy tajemnice Tęczowych Przyjaciół 3.